Dobry wieczór Państwu. Jest mi niezmiernie miło, że mogę przedstawić na potrzeby naszej twórczości fragment mojej miniatury poetyckiej pod tytułem Bad. Rozdział czwarty. Melancholia. W sumie na dobre rozkleił się dopiero dzisiaj. W sumie na dobre rozkleił się dopiero dzisiaj, kiedy w trakcie kąpieli w zabytkowym, wykładanym białym marmurem basenie termalnym do jego uszu doszły rozjeżdżające się takty skrzypiec. W głowie Wiesława natychmiast odezwała się depresja. W jednej chwili dane mu było teraz poczuć cały ten tak zwany Weltschmerz, ów przejmujący smutek, którego źródłem jest między innymi widok starzejącego się, chylącego się jakby w swoich posadach świata. W jednej chwili dane mu było teraz poczuć cały ten tak zwany Weltschmerz, ów straszny spleen, którego dawni mędrcy zwykli traktować w kategorii odkładającej się w ślezionie tak zwanej czarnej żółci. Ów miły i niemiły stan przewlekłej melancholii, którego źródłem może być i jest poczucie przemijania. Oto ci wszyscy, którzy przed wiekami zrzucali ze swoich cudnych, zadbanych ciał swoje pyszne tuniki w kolorze burgundu, by po marmurowych stopniach powoli zstępować do wypełnionego związkami siarki i fluorku basenu o temperaturze 37 stopni Celsjusza, obecnie wręcz na jego oczach po raz kolejny i ostatni zstępowali z poziomu padołu zwanego ziemią w jej głąb. Albo lepiej powiedzieć, z poziomu pysznych stopni wiekowych schodów w głąb wypełnionego wieczną wodą antycznego akwenu, w kierunku źródła. Nikt tych wszystkich już nigdy więcej nie widział. Nikt nie chwytał za ręce.
Nikt na przykład nie mógł już więcej tulić i nie tulił wdzięcznych, dziewczyńskich, względnie kobiecych głów, ozdobionych takim czy innym symbolem władzy, by w ramach pożegnania pozwolić sobie raz jeszcze na intymny, długi, bezceremonialny pocałunek, któremu mogły towarzyszyć i zapewne towarzyszyły chyba nie do końca potrzebne, smutne, spokojne słowa. Adieu. Adieu, królewno holenderska Marianno Orańska, której w uznaniu zasług dla rozwoju tutejszych okolic miejscowa ludność ufundowała pamiątkowy obelisk. Adieu, to znaczy z Bogiem, żegnaj. Niech ci się przyśni wieczny Bad. Niech ci się przyśni wieczny Amsterdam. Jeszcze co najwyżej w grę mogły wchodzić krótkie, męskie pożegnania tych czy innych oligarchów, tudzież ordynatorów. Te, którym mogły towarzyszyć i towarzyszyły odległe gesty w cieniu grubych, podwieszonych przy męskim wejściu do turkusowego akwenu kotar. Adieu! Adieu, carze Rosji Aleksandrze I, który w sierpniu roku 1813 kurowałeś się w Badzie wraz z ówczesnym królem pruskim Fryderykiem Wilhelmem III. Do spotkania, do swidania, do świtania. Adieu! Adieu, królu pruski Fryderyku II Wielki, który w sierpniu roku 1765 pozwoliłeś sobie przebywać w Badzie na kuracji, po której miałeś powiedzieć: wróciłem ze Śląska, drogi przyjacielu. Kąpiele w tym Badzie wróciły mi władzę w nogach i obecnie wydaje mi się prawie, że nigdy nie miałem podagry. Auf Wiedersehen. Adieu. Adieu, królu pruski Fryderyku Wilhelmie III. Goodbye. Goodbye, przyszły prezydencie Stanów Zjednoczonych Johnie Quincy Adamsie, który w sierpniu roku 1800 przebywałeś w Badzie, by móc skonstatować: Nie widziałem nigdy uzdrowiska, którego położenie miało wygląd bardziej obliczony na zachowanie czy przywrócenie zdrowia niż ten Bad. Goodbye, my amazing president. And see you soon. Żegnaj. Żegnaj, polski lekarzu zdrojowy, doktorze Aleksandrze Ostrowiczu. Od roku 1875 ordynujący w tutejszym sanatorium Dom w Dolinie. Dostojny autorze książki opatrzonej tytułem Landek w hrabstwie kłodzkim w Śląsku. Podręcznik informacyjny dla gości kąpielowych. I to wszystko. Adie. Adie. Adie.